Separacja. Co to jest? Jeżeli jesteście ciekawi informacji na temat separacji, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód, ale też czasem przez separację. Separacja, zawsze mówię, że separacja to jest coś, co niby wszyscy słyszeli, ale nikt nie widział, czyli mniej więcej jak Yeti. I to potwierdzają dane GUS, bo na przykład w 2020 roku, to są najświeższe dane, orzeczono 57 tysięcy rozwodów, a zaledwie 700 separacji. Oczywiście dane GUS z 2020 roku zawierają ten moment, kiedy wybuchła pandemia, więc sądy spowolniły, więc też osób było mniej chętnych do składania w ogóle pozwów rozwodowych, pozwów o separację, więc te dane są troszeczkę niższe niż standardowo, bo standardowo liczba rozwodów rokrocznie to jest około 65 tysięcy. Ta jest taka średnia z ostatnich lat wyliczona przez GUS. Natomiast, tak jak powiedziałam, tych rozwodów w 2020 było 57, czyli o 8 tysięcy mniej. No, separacji, tak jak powiedziałam, było 700. Też standardowo jest jej więcej, około 1000, 1200. Teraz było 700 separacji. Separacja różni się od rozwodu tym, że rozwód jest trwałym i całkowitym rozpadem pożycia małżeńskiego, natomiast separacja jest trwałym, znaczy jest całkowitym, ale nietrwałym. O, właśnie, nietrwałym rozpadem pożycia małżeńskiego. Czyli jeżeli jest jeszcze szansa na to, że kiedyś, za rok, za dwa, tutaj małżeństwo z powrotem zacznie funkcjonować razem, no to właśnie ten lepszym tym instrumentem prawnym będzie separacja. Jeżeli nie ma szans, nie ma na takie widoki, no to tutaj właściwszy byłby pozew o rozwód. Koszt separacji wynosi 100 zł, jeżeli oboje małżonkowie wyrażą zgodny wniosek, natomiast gdy ten wniosek nie jest zgodny, to opłata sądowa od separacji wynosi 600 zł, czyli tyle samo, przypominam, co opłata sądowa od rozwodu. Czyli mamy tutaj tyle samo, jeżeli ten wniosek nie jest zgodny. Jeżeli jest zgodny, no to 100 zł. Tak jak powiedziałam na początku, separacja jest jak Yeti. Właśnie dlatego Że mało jest tych separacji. Mam wrażenie, że to wynika z faktu, że ludzie zanim złożą pozew rozwodowy, to już są w takiej faktycznej separacji. Już razem często nie mieszkają, nie prowadzą wspólnie gospodarstwa domowego, czyli tych więzów nie ma, dlatego nie decydują się na separację, a decydują się od razu na rozwód. Należy zauważyć, że separacja, sama sprawa o separację przebiega bardzo podobnie jak sprawa rozwodowa. Czyli sąd może nawet zbadać, czy wystąpiła tutaj jakaś wina w rozkładzie tego pożycia małżeńskiego. Może orzec przecież separację z winy z któregoś z małżonków. Podczas sprawy o separację sąd może również orzec o alimentach na wspólne dzieci, również o alimentach na małżonka, nawet na czas sprawy sądowej o separację. Czyli mamy tutaj bardzo podobne rozwiązania jak w przypadku rozwodu, z tym, że właśnie rezultat tej sprawy jest, no, można powiedzieć, że diametralnie inny niż rozwodu. Diametralny w tym sensie, że po orzeczeniu separacji możemy wrócić do małżeństwa, no a po orzeczeniu rozwodu, no to do tego małżeństwa już się nie da wrócić. Należałoby ewentualnie zawrzeć nowy związek małżeński, nawet z tym samym już byłym małżonkiem. No ale tak mówiąc poważnie, tak, to separacja można wrócić, rozwód, no już koniec, klamka zapadła. Istotnym zagadnieniem, które chciałabym jeszcze poruszyć w tym filmie, jest to, że separacja, podobnie zresztą jak rozwód, skutkuje, ale nie o rozwodzie dzisiaj chcę mówić, tylko o separacji, skutkuje rozdzielnością majątkową. Czyli w momencie, kiedy ta separacja się uprawomocni, między małżonkami nie ma już wspólnoty majątkowej. Nie ma tego wspólnego worka, do którego będą razem zbierać wszystkie środki, które pozyskają w trakcie trwania. Mamy już osobne majątki, już każdy sobie zbiera we własnym zakresie, majątek gromadzi. Przy czym oczywiście warto też podkreślić, że ten majątek, który już małżonkowie do czasu orzeknięcia separacji uzbierali, on magicznie nagle się nie przepołowi, czyli nie nastąpi jakiś podział majątku. To jest osobna sprawa sądowa. Żeby dokonać podziału majątku, no trzeba założyć osobną sprawę sądową. Oczywiście no, nie trzeba sprawy sądowej, można pójść do notariusza, jeżeli jest zgoda małżonków co do podziału majątku, no i wtedy od razu dostać taki podział majątku od ręki. Czyli Separacja skutkuje rozdzielnością majątkową, nie skutkuje uporządkowaniem całego majątku, który już małżonkowie wcześniej zgromadzili, ale właśnie tym, że od momentu jej orzeczenia już ten majątek wspólny nie będzie dalej tworzony przez małżonków. To wszystko, co chciałam opowiedzieć dzisiaj o separacji. Nagrałam kiedyś jeszcze filmik o tym, czym różni się separacja od rozwodu, chociaż dzisiaj też o tym wspominałam, ale tam w tamtym filmie jest więcej jeszcze w tym temacie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, zapraszam do komentowania. Jeżeli macie pomysły na tematy do innych filmów, to też zachęcam. Lubię nagrywać przecież te filmy odpowiadać na konkretne zagadnienia. Do zobaczenia, mam nadzieję, każdy filmik wychodzi zawsze we wtorek. No i już do widzenia.